Trwa kampania Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii Pomp Ciepła pod tytułem Pompuj ciepło z głową. Z nami prezes zarządu Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii Pomp Ciepła, ale także koordynator i inicjator kampanii, pan Paweł Lachman. Dzień dobry, panie Pawle.
Dzień dobry.
Panie Pawle, w pierwszym odcinku rozmawialiśmy o tym, jak odpowiednio wybrać instalatora do naszej inwestycji. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak optymalnie, odpowiedzialnie z tej pompy ciepła korzystać.
Bardzo wiele z tych rzeczy, o których powiemy, jest związanych z tym, co przekazuje z reguły dobry instalator w trakcie sytuacji już po montażu. Czyli chodzi o kwestię informacji na temat tego, jak optymalnie obsługiwać pompę ciepła.
A czy pompa ciepła jest urządzeniem łatwym w obsłudze? Każdy sobie z tym urządzeniem poradzi?
Myślę, że generalnie tak, natomiast jest trochę zasad innych w obsłudze pompy ciepła niż innych urządzeń grzewczych i myślę, że warto o tym porozmawiać.
A czy zaraz po montażu taka osoba, klient zostaje sam, czy może liczyć jeszcze tutaj na wsparcie, a może powinien liczyć właśnie na wsparcie?
Myślę, że przede wszystkim powinien liczyć na wsparcie. To jest jednym z elementów montażu, pracy instalatora, czyli dobry instruktaż obsługi pokazujący różnicę między pompą ciepła a innymi urządzeniami grzewczymi i również nadzór nad ewentualnie ustawianiem różnych parametrów, które zapewniają efektywną pracę.
A czy możemy tutaj, czy warto korzystać z rozwiązań technologicznych, jeśli chodzi o obsługę pompy ciepła?
Bardzo wiele firm, bardzo wiele produktów ma aplikacje na smartfony, które pozwalają na to, że użytkownik może wiele z ustawień zrealizować za pomocą smartfonu. I to bardzo ułatwia pracę, obsługę tego typu urządzeń.
A są jakieś takie badania i statystyki, które pokazują albo wyliczają, jaki jest procent osób zadowolonych z użytkowania pompy ciepła albo z jej łatwości obsługi?
Tak, takie statystyki są zrobione w wielu krajach, w których już od wielu lat montowane są pompy ciepła. Mówię tu o krajach skandynawskich, mówię tu o Szwajcarii, Niemczech i również analizy wskazują, że tu poziom zadowolenia z obsługi, ze standardu zastosowanego urządzenia jest na poziomie, jest zbliżony do 90% i jest to oczywiście warunkowane tym, żeby poprawnie zamontować instalację, zamontować pompę ciepła, dobrze dobrać i dobrze przygotować klienta do obsługi takiego urządzenia.
A większość osób, która zdecyduje się na inwestycje w pompę ciepła, zapewne wcześniej w swoim życiu korzystała z innych systemów grzewczych, czy to kocioł stałopalny, czy to kocioł gazowy. Czy oni będą zaskoczeni działaniem pompy ciepła, czy nie odczują w ogóle różnicy?
Jeżeli będą znali podstawowe zasady, to nie powinno to stanowić specjalnego problemu. Często w instalacjach grzewczych urządzenia grzewcze są przewymiarowane kilkukrotnie w stosunku do potrzeb. Pompa ciepła dobierana jest troszkę na miarę. W związku z tym jest to pewna różnica. Nie wszystko, co byśmy chcieli zrealizować za pomocą pompy ciepła, będzie możliwe. Natomiast przy odpowiedniej wiedzy nie powinno to stanowić dużego problemu w obsłudze.
A czy taka pompa ciepła od razu w danym budynku pracuje optymalnie, czy ona też uczy się troszeczkę tego budynku?
No przede wszystkim taką pompę ciepła trzeba sparametryzować. Często ustawiana jest krzywa grzewcza, bardzo ważny parametr, czyli taka funkcja, która dopasowuje temperaturę wody grzewczej, tej, która znajduje się na grzejnikach czy na instalacji ogrzewania podłogowego, do temperatury zewnętrznej. To jest istotne z punktu widzenia efektywności, dlatego że bez takiej pracy pompa ciepła nie pracuje optymalnie, a jeżeli z kolei źle ustawiona ta krzywa grzewcza, to może być w budynku za gorąco lub też za chłodno. W związku z tym to ustawienie trwa z reguły kilka tygodni i można to realizować albo poprzez, powiedzmy, ustawienie parametrów samemu przez klienta, jeżeli ma dostęp do pewnych parametrów, lub też czasami zdalnie przez specjalne narzędzia internetowe.
Mhm. To kiedy jest taki czas, żeby tak już definitywnie powiedzieć naszej pompie ciepła sprawdzam, czy ona nie pobiera za dużo energii, czy nie zapłacę za wysokich rachunków, bo to na pewno każdego klienta interesuje.
Na pewno tym takim czasem tych pierwszych, najważniejszych ustawień jest ten czas po zamontowaniu przez kilka tygodni czy kilka miesięcy. Natomiast bardzo ważnym elementem jest coroczny przegląd urządzenia, który pozwala sprawdzić parametry, też ustawić odpowiednio, skorygować te parametry. Także coroczny przegląd jest elementem, szczególnie ten pierwszy przegląd roczny jest bardzo istotny. Natomiast następne przeglądy są wskazane ze względu również na efektywność urządzenia.
Mhm. W poradniku opublikowanym w ramach kampanii Pompuj ciepło z głową przygotowaliście Państwo 10 takich zasad, takich wymogów optymalnej eksploatacji pracy pompy ciepła. Zobaczmy je może na początek i poznajmy je bliżej. Na pierwszym miejscu stawiacie Państwo taki wymóg, że różnica temperatury w dzień i w nocy, różnicy temperatur powinna być jak najmniejsza. Po co w ogóle takie dwie temperatury określać i co to znaczy niewielka?
Tak, niewielka to oznacza 1-2 stopnie, a generalnie chodzi o to, że urządzenie grzewcze, czy pompa ciepła, o której tutaj mówimy, jest urządzeniem stosunkowo niewielkiej mocy, dobrane idealnie do zapotrzebowania w warunkach najniższej temperatury. Często też w przypadku pomp ciepła typu powietrze-woda z dodatkową grzałką wspomagającą i chodzi o to, żeby nie robić zbyt dużych obniżeń temperatury, szczególnie w temperaturach na zewnątrz, kiedy są większe mrozy.
żeby nie było potrzeby załączania niepotrzebnego grzałki. Stąd też albo warto zrealizować takie zalecenie, żeby na przykład temperatura dzienna była 20 czy 21 stopni, nocna, czyli programowana w regulatorze na przykład 1 stopień czy 2 stopnie niżej. Aczkolwiek tutaj też z pomocą przychodzi technika, czyli mamy do czynienia na przykład ze specjalnymi funkcjami, które przerywają obniżenia, kiedy mamy niskie temperatury. W związku z tym jest to też kwestia konstrukcji regulatora pompy ciepła i rozwiązań, które tam są zastosowane.
A właśnie dlaczego regulator pogodowy jest Państwa zdaniem takim istotnym elementem i czy on jest w ogóle w komplecie, czy trzeba sobie go specjalnie dokupić?
To jest też bardzo istotny temat, na który bym zwrócił uwagę, ponieważ w zasadzie wszystkie pompy ciepła, które ogrzewają instalację centralnego ogrzewania wodnego, muszą mieć w zestawie regulator pogodowy. Jeżeli nie został zamontowany i firma stwierdziła, że jest niepotrzebny, i to już nieistotne, czy mówimy o instalacji ogrzewania podłogowego czy grzejnikowego, to jest to po prostu błąd w sztuce. Ten regulator jest elementem niezbędnym i wynika to też z przepisów, dlatego że na przykład przepisy etykietowania energetycznego pokazują klasy energetyczne tylko przy zastosowaniu regulatora pogodowego. W związku z tym brak przy pompie ciepła tego typu urządzenia jest po prostu błędem w sztuce.
Mhm. A tak się zastanawiam, bo pompy ciepła, często mówimy, że to są te urządzenia, elementy takiego smart domu, więc muszą mieć w jakiś sposób być inteligentne. Chcemy, żeby pracowały efektywnie. W oparciu o jaki schemat one pracują, w jaki sposób wiedzą, jak pracować?
Na dzisiaj głównym elementem sterującym jest regulacja według krzywej grzewczej, czy tak zwana regulacja pogodowa, czyli na podstawie temperatury zewnętrznej, na podstawie tak zwanej krzywej grzewczej dobierana jest odpowiednia temperatura, możliwie niska wody grzewczej, tak żeby efektywność pompy ciepła była jak najwyższa. Ale oczywiście regulatory pogodowe opierają się również o inne funkcje, na przykład o pomiar temperatury w pomieszczeniu, w którym można przyjąć referencyjne warunki. To są dodatkowe elementy, które w niektórych pompach ciepła są, w niektórych po prostu tych elementów nie ma. To już dużo to też zależy od typu budynku, od tego, czy możemy znaleźć takie pomieszczenie referencyjne, od tego, na ile na przykład zyski słoneczne są tutaj istotne. To są wszystko elementy, które są ważne na etapie doboru pompy ciepła.
A czy taka krzywa grzewcza powinna być ustawiona raz i powinniśmy o niej zapomnieć, czy to nie jest nic złego, że na przykład prosimy instalatora, że coś jest nie tak i żeby on nam tą krzywą grzewczą lekko skorygował?
Generalnie mamy dwa stany, które są niekorzystne, czyli może być w pomieszczeniach za gorąco lub też za chłodno. No i w obydwu przypadkach trzeba skorygować krzywą grzewczą. Natomiast trzeba też to zrobić odpowiednio profesjonalnie, czyli musi być zrobione to w taki sposób, żeby nie było wpływu regulacji w pomieszczeniach. Tutaj, jeżeli są głowice termostatyczne, one są bardzo mocno zalecane, no to warto te głowice ustawić, jeżeli chodzi o wartość regulowaną, możliwie wysoko i dopiero jak się ustawi krzywą grzewczą, kiedy już nie będzie przy różnych temperaturach zewnętrznych za zimno lub za gorąco, dopiero wtedy można bawić się tymi głowicami. Natomiast też istotną kwestią jest to, że ustawienie krzywej grzewczej wymaga możliwie niskich temperatur zewnętrznych, czyli możemy powiedzieć, że te temperatury powinny być około zera lub niżej, bo wtedy też efekt złego ustawienia krzywej grzewczej w postaci innej temperatury w pomieszczeniach jest widoczny.
A jak optymalnie zaplanować pracę pompy ciepła w ciągu dnia? Każdy z nas przecież ma inny tryb pracy, tryb życia. Nie ma nas na przykład przez 8 godzin albo 10, jesteśmy wieczorem, jesteśmy rano. Czy wtedy na czas nieobecności tą pompę ciepła wyłączamy? Jak zaplanować jej pracę?
Jeżeli chodzi o kwestię wyłączania pompy ciepła, to jest to absolutnie niezalecane z wielu powodów, a myślę, że zacznę od pierwszej rzeczy, że wiele osób, które wcześniej miały kotły na paliwo stałe, w których kotły były nawet 3-4-krotnie przemiarowane pod względem mocy, ogrzewało budynki nie w sposób ciągły, tylko ogrzewało rano i wieczorem. Tutaj w przypadku pompy ciepła będzie to błędne rozwiązanie, dlatego że istnieje ryzyko, że jeżeli tak będziemy ogrzewali budynek, to w sytuacji, kiedy będzie potrzeba szybkiego nagrzania budynku, będzie się włączać grzałka elektryczna, która ma bardzo niską efektywność, a nie pompa ciepła, która ma tą efektywność kilkukrotnie większą, więc grzałka jest tutaj elementem tylko wspierającym na sytuację, kiedy mamy duże mrozy, mówię tu o pompach ciepła powietrze, woda, a w zasadzie w pompach ciepła gruntowych jest zbędna, jest tylko elementem awaryjnym na sytuacji, gdyby coś się stało z obiegiem chłodniczym, bardzo rzadki przypadek, ale ta grzałka z reguły w urządzeniach jest. Również innym elementem ważnym jest przygotowywanie ciepłej wody, na przykład po to, żeby uzyskać wyższe temperatury, czy też włączyć funkcję likwidującą bakterię Legionella, o której pewnie za chwilę jeszcze więcej powiemy.
Czyli nie wyłączamy pompy ciepła na czas.
Nie, bo to jest po prostu duży błąd. Ta pompa ciepła powinna pracować cały czas, możliwie ze stałą temperaturą w pomieszczeniach, z niewielkimi obniżeniami i po to, żeby nie było ryzyka, że się będzie włączać częściej. Grzałka po to, żeby dogrzać na przykład budynek.
To od razu mi się nasuwa kolejne pytanie, a co jak wyjeżdżamy na dłuższy urlop, ferie? Co wtedy zrobić z pompą ciepła?
Możemy obniżyć tą temperaturę w istotny sposób, ale z reguły producenci nie zalecają obniżenia poniżej 15-16 stopni w pomieszczeniach. Ja przypomnę, że no, oczywiście obniżenie temperatury w pomieszczeniu powoduje oszczędności i każdy stopień wyżej, powyżej zadanej temperatury, na przykład jeżeli żądamy 20 stopni, to jest około 6-8% więcej zużycia ciepła przez pompę ciepła, ale też dowolne urządzenie. Również obniżenie temperatury powoduje sporo oszczędności, no ale przejście na tak niskie temperatury w pomieszczeniach może powodować, że wyłączy się awaryjnie pompa ciepła, będzie pracować grzałka, dlatego że pompa ciepła ma ograniczenie w postaci tak zwanego pola pracy sprężarki. Jeżeli będziemy poza obszarem pola pracy sprężarki, będzie pracować grzałka, więc zbyt niskie temperatury utrzymywane w pomieszczeniu mogą spowodować w konsekwencji dużo większe zużycie energii elektrycznej niż w sytuacji, gdy będą one trochę wyższe. Więc nie ma sensu obniżać temperatury w pomieszczeniu do 10 stopni, 12. Z reguły 15-16 stopni to jest taka temperatura, w której już oszczędzamy znacząco, natomiast też łatwo możemy, powiedzmy, przez kilkadziesiąt godzin dojść do temperatury 20 stopni i nie będzie to powodować włączania grzałki elektrycznej na czas nagrzewania budynku.
To przejdźmy właśnie do tego wspomnianego, wywołanego przez Pana tematu ciepłej wody użytkowej, bo oczywiście pompy ciepła oprócz tego, że nam ogrzewają budynek, zapewniają nam również dostawę ciepłej wody użytkowej. Do jakiej temperatury pompa ciepła może nagrzać wodę, a do jakiej powinna, zaleca się? Czy to jeżeli pompa ciepła da radę do 65, to ustawiamy na 65, czy raczej nie?
To znaczy tak, to zależy też od typu urządzeń. Duża część pomp ciepła typu powietrze-woda nie jest w stanie osiągnąć temperatury wyższej niż 50 parę stopni. Przy dużych mrozach te temperatury są jeszcze niższe. Natomiast nowe technologie, na przykład pompy ciepła na czynniki chłodnicze naturalne, są w stanie uzyskiwać temperaturę ciepłej wody nawet ponad 65 stopni. Przy dużych mrozach te temperatury ciepłej wody są na poziomie 50 paru stopni. Natomiast osobną kwestią jest to, czy pompa ciepła sobie daje radę z uzyskaniem tej temperatury ciepłej wody, którą chcemy, a osobnym to, jak powinniśmy to ustawić. No często ustawione wysokie temperatury ciepłej wody użytkowej 55-60 stopni powodują, że przy pompach ciepła powietrznych, powietrze-woda, włącza się grzałka już nawet przy temperaturach poniżej 0 stopni. Jeżeli ustawimy temperatury troszkę poniżej 50 stopni, to jest to z jednej strony komfortowa temperatura, a z drugiej strony nie ma też ryzyka bakterii Legionella. Ustawienie temperatury 43-47 stopni w takim przedziale powoduje, że to ryzyko jest stosunkowo niewielkie, a zawsze można taką funkcję antylegionella włączyć. Pamiętajmy, że tu istotą jest to, żeby ta temperatura ciepłej wody nie była za wysoka, bo efektywność pompy ciepła będzie wyższa, czyli różnica między ustawieniem temperatury 55 stopni a temperatury 45 stopni to może być różnica efektywności kilkanaście procent, czyli to o te kilkanaście procent może mniej zużyć energii elektrycznej pompa ciepła na potrzeby ciepłej wody użytkowej.
A poleca Pan na przykład wykorzystanie systemu cyrkulacji? Może przybliżmy, co to jest układ cyrkulacji ciepłej wody
Cyrkulacja ciepłej wody występuje w wielu budynkach jednorodzinnych. Wtedy, kiedy mamy rozległe instalacje ciepłej wody znacznie oddalone od źródła zasobnika ciepłej wody użytkowej i z reguły tutaj rozwiązaniem, które wtedy stosowane jest pompa obiegowa cyrkulacyjna, która powoduje przepływ wody od tego, powiedzmy, odbiornika do zbiornika. Z tym, że tu bardzo istotne jest to, żeby ta cyrkulacja nie pracowała 24 godziny na dobę, bo wtedy też koszty mogą wzrosnąć nawet o 25-30%. W związku z tym istotne jest to, żeby jeżeli jest taka cyrkulacja ciepłej wody użytkowej, to żeby była ona programowana czasowo, czy też w inny sposób, na przykład w godzinach porannych czy wieczornych ta pompa cyrkulacyjna może pracować, ale nie ma sensu, żeby pracowała w nocy. Natomiast są też inne rozwiązania, takie jak włączanie pompy ciepła na żądanie poprzez odpowiednie przyciski typu dzwonkowego, czy też specjalne rozwiązania, w których pobór wody powoduje, że ta cyrkulacja już jest włączana po to, żeby szybciej ta woda mogła popłynąć, więc tutaj są różne rozwiązania. Natomiast istotne jest to, że źle izolowana cyrkulacja może powodować ciepłej wody użytkowej, te rury izolowane nieprawidłowo mogą powodować, że to zużycie ciepła na potrzeby ogrzewania ciepłej wody użytkowej może być, tak jak powiedziałem, 25-30% wyższe niż bez pracującej cyrkulacji.
A czy są jeszcze jakieś inne sposoby na optymalizację kosztów przygotowania ciepłej wody użytkowej, czy na przykład wspomaganie się innymi źródłami energii?
Tak, możemy takie rozwiązania zastosować, na przykład kolektory słoneczne, termiczne. Natomiast wydaje się, że tutaj dosyć ciekawym rozwiązaniem jest to połączenie z fotowoltaiką. Jeżeli są odpowiednie systemy sterowania instalacji fotowoltaicznej, to mając nadwyżkę pracy instalacji fotowoltaicznej można załadować zasobnik ciepłej wody użytkowej i to oznacza w tym momencie, że będzie to bardzo tani sposób ogrzewania i generalnie połączenie z fotowoltaiką to jest taki dobry kierunek, który będziemy widzieli w przyszłości, nie tylko w nowych budynkach, ale również w takich budynkach poddanych termomodernizacji, bo analizy wskazują, że w przyszłości tego typu rozwiązania mogą produkować więcej ciepła właśnie z fotowoltaiki niż pobieranego z instalacji, niż pobieranego z sieci. Więc ten kierunek magazynów energii elektrycznej, pomp ciepła, fotowoltaiki, szczególnie w lepszym standardzie budynku, w nowych budynkach, jest tak naprawdę przyszłością. Nasze analizy wskazują, że na przykład w nowych budynkach 2/3 energii potrzebnej do potrzeby ogrzewania, ciepłej wody, chłodzenia czy też energii elektrycznej do budynku może być produkowane z instalacji fotowoltaicznej w połączeniu albo z samochodem elektrycznym, który będzie magazynem na kółkach, magazynem energii elektrycznej, albo ze stacjonarnym magazynem energii elektrycznej.
Nawiązując jeszcze do tej fotowoltaiki, sporo emocji wzbudza odśnieżanie modułów fotowoltaicznych. Odśnieżać czy nie odśnieżać? No to teraz zastanówmy się, czy jednostki zewnętrzne pomp ciepła odśnieżać czy nie odśnieżać.
Jeżeli mamy pompy ciepła powietrze-woda, czy też powietrze-powietrze, najczęściej nie ma takiej potrzeby, no ale możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że będzie bardzo mocna śnieżyca, spadnie kilkadziesiąt centymetrów śniegu, a może to spowodować zakłócenie pracy takiej jednostki, a tam przepływa kilka tysięcy metrów sześciennych powietrza na godzinę. W związku z tym, jeżeli zostanie bardzo mocno zaśnieżona, czy też nawet mocno zalodzona, to w takiej sytuacji to warto przynajmniej zdjąć ten śnieg z miejsca, gdzie to powietrze jest pobierane. Ale to są stosunkowo rzadkie przypadki, ale warto zwrócić uwagę na to, że to się może zdarzyć.
A właśnie, co z tymi soplami lodu? Często widzimy na zdjęciach niby niepokojące takie sople lodu zaśnieżone, zamrożone wymienniki. Co wtedy? Czy pompa ciepła ma też jakąś obronę przed tym?
Tak, no, każda pompa ciepła, powietrze-woda czy powietrze-powietrze ma funkcję odszroniania i dosłownie parę minut czy w kilkanaście minut, raz na kilka godzin realizuje taką funkcję. Często też klienci są trochę zaniepokojeni, bo widzą opary, no, parę wodną. W związku z tym jest takie wrażenie, że jakby coś się działo złego. Jest to zjawisko, które jest realizowane po to właśnie, żeby pompa ciepła mogła efektywnie pracować, kiedy nastąpiło zbyt duże zaszronienie, dlatego że przy temperaturach -5, +5 w tym przedziale jest najczęściej bardzo duża wilgotność, zarówno wilgotność względna, jak i też bezwzględna, i wtedy to zaszronienie jednostek zewnętrznych jest częstym zjawiskiem, natomiast pompa ciepła daje sobie radę, po prostu zamieniając przez chwilę swoją funkcję, czyli dostarczając ciepło na wymiennik jednostki zewnętrznej z budynku, a dokładnie mówiąc najczęściej z bufora. Trwa to, tak jak powiedziałem, kilka, kilkanaście minut i nie powinno stanowić żadnego specjalnego problemu w komforcie w ogrzewaniu budynku.
A jakie są Państwa rekomendacje, jeśli chodzi o serwis i przeglądy takich urządzeń?
Generalnie, tak jak powiedziałem wcześniej na początku, istotną kwestią jest pierwszy przegląd. A istotną kwestią często również z powodów przepisów, dlatego że część urządzeń Zgodnie z przepisami F-gazowymi wymaga corocznych przeglądów. Najczęściej są to urządzenia na wcześniejszych czynnikach chłodniczych i z dużym napełnieniem, czyli z reguły większej mocy. I wtedy taki wymóg jest formalnym wymogiem wynikającym z przepisów, czyli raz na rok trzeba zrobić kontrolę szczelności, tak zwaną pośrednią, i robi to ktoś, kto ma uprawnienia F-gazowe. Natomiast spora część pomp ciepła, mówię tu o pompach ciepła monoblokowych, mówię tu o pompach ciepła gruntowych, w przypadku domów jednorodzinnych, część pomp ciepła split nie ma takich wymogów. Jest to kwestia odpowiedniego ekwiwalentu napełnienia czynnikiem chłodniczym. Mówię o ekwiwalencie CO2, dwutlenku węgla powyżej 5 ton w przypadku pomp ciepła typu split lub 10 ton. I te przepisy obowiązują w przypadku posiadaczy pomp ciepła, natomiast w przypadku małych budynków czy małych pomp ciepła najczęściej tego problemu nie ma.
Szanowni Państwo, pompy ciepła to urządzenia na kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat. Jakość ich pracy zależy w głównej mierze przede wszystkim od instalatora, w drugiej kolejności od świadomego użytkowania tych urządzeń. Zachęcamy serdecznie do zapoznania się z poradnikiem, do śledzenia kampanii Pompuj ciepło z głową.
Tak, no myślę, że warto pamiętać o tym, że będą też kolejne poradniki. Te kolejne poradniki będą dotyczyć takich tematów jak tego, jak dobrać pompę ciepła, albo inaczej mówiąc, na co zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o pompę ciepła w budynku, czy budynek istniejący nadaje się do pompy ciepła, czy na co warto zwrócić uwagę, jak to wygląda w przypadku nowych budynków, na co warto zwrócić uwagę teraz i w przyszłości, biorąc pod uwagę trendy, które się dzieją i będą się dziać. No i również kwestia istotna to kwestia kosztów. I tutaj to będzie osobny poradnik, który wydamy w najbliższych miesiącach.
Bądźcie Państwo z nami.
Dziękuję bardzo.